Nasz program powstaje dzięki firmie Fanfaro, która jest producentem specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, przemysłowych i rolniczych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Motodziennik wspiera Makurat Auto, trójmiejski dealer samochodów używanych, posiadający w ofercie ponad pięćset aut dostępnych od ręki, oraz firma AutoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N, oraz firma Prodig Tech, produkująca mierniki lakieru. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w piątek albo w sobotę. Na pewno jest to Motodziennik, w którym sprawdzimy przed zakupem auto używane. Dzisiaj będzie to jedno z moich ulubionych aut ostatniej dekady. Będzie to B M W M dwa, ale o tym później. Na razie zapraszam na spotkanie z naszą tablicą ogłoszeń, na której skromnie dzisiaj trzy auta tylko, dwa od widzów, patronów, jedno wypatrzone przez pana Pawła, niezawodnego przeglądacza ogłoszeń. I od jego propozycji zaczniemy. To Toyota Auris z dwa tysiące dwunastego roku. Wygląda jak po tuningu i faktycznie, choć nie był to tuning indywidualny, tylko zrobiony na zlecenie Toyoty w Szwajcarii. Oprócz nieco innych zderzaków mamy tu przede wszystkim kompresor pod maską, połączony z benzynowym silnikiem jeden osiem. Moc nieco ponad dwieście czterdzieści koni, sześciobiegowa skrzynia manualna. Cena czterdzieści tysięcy złotych. Kolejna propozycja to Hyundai Sonata. Auto, zwłaszcza w latach dziewięćdziesiątych, szalenie w Polsce popularne, zastąpione z czasem przez model i czterdzieści. To ostatnia generacja Sonaty, wyprodukowana w dwa tysiące ósmym roku z benzynowym silnikiem dwa cztery pod maską, sto sześćdziesiąt koni, automatyczna skrzynia, piękne jasne wnętrze i sto dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Cena to dziewiętnaście tysięcy złotych. I mój cichy faworyt na koniec. Ford Fiesta S T z dwa tysiące siódmego roku w bardzo przyzwoitej cenie. Auto ma pod maską dwulitrową wolnossącą benzynę sto pięćdziesiąt koni, instalację gazową, a przebieg to dwieście szesnaście tysięcy kilometrów. Cena trzynaście i pół tysiąca złotych. I jeszcze jak co tydzień szybko przypomnę, że jeżeli są Państwo naszymi patronami od minimum pół roku i chcieliby zobaczyć swoje ogłoszenie w naszym programie, wystarczy je do nas podesłać. Jeżeli patronami Państwo nie są, szybka ścieżka za pośrednictwem serwisu Patronite, można się również z nami skontaktować. Adres mailowy jest na planszy pod koniec każdego programu. I przechodzimy do sprawdzenia auta używanego. Tak naprawdę będą to dwa auta. Będzie to B M W M dwieście trzydzieści pięć i oraz przede wszystkim B M W M dwa. W latach dziewięćdziesiątych przyszedł moment, w którym wielka niemiecka trójka z segmentu premium, B M W, Mercedes i Audi, postanowiła być mniej premium, ale za to sprzedawać więcej, wprowadzając do sprzedaży auta z segmentów wcześniej nieeksplorowanych. Audi, korzystając z platformy podłogowej Golfa czwartej generacji w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym pokazało światu model A trzy, czyli auto kompaktowe dla nieco bardziej wymagających klientów. Rok później pojawiła się klasa A, pierwszy Mercedes z napędem na przód, w dodatku z pogranicza segmentów A i B, nieco ponad trzy metry i sześćdziesiąt centymetrów długości i zaskakująca konstrukcja, umożliwiająca na tej niewielkiej platformie zabudowanie całkiem obszernego wnętrza, choć tu pośpiech źle się skończył, jak tylko auto trafiło w ręce szwedzkich dziennikarzy z Teknikens Fart, to ci od testów łosia.
A B M W, wbrew pozorom, to właśnie ta marka jako pierwsza zrobiła krok w segment C. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku wprowadziła skróconą trzydrzwiową wersję trójki E trzydzieści sześć z dopiskiem Compact. Pomysł kontynuowała przy kolejnej generacji E czterdzieści sześć, aż do momentu, w którym do sprzedaży trafiła jedynka o bardzo zbliżonych rozmiarach do E czterdzieści sześć Compact, ale z kilkoma wersjami nadwozia. Oprócz trzydrzwiowej była też najpopularniejsza pięciodrzwiowa, a w dwa tysiące siódmym roku dołączyły odmiany Cabrio i Coupé, które były raczej dwudrzwiowym sedanem. Wraz z drugą generacją jedynki postanowiono nieco uporządkować nomenklaturę, słusznie przewidując, że niedługo trudno się w tych wszystkich modelach będzie połapać. I dwa lata po tym, jak ruszyła sprzedaż odmian trzy i pięciodrzwiowych, w roku dwa tysiące trzynastym pojawiła się dwójka w wersji cabrio albo coupé, czyli dwudrzwiowy sedan. I być może powielą Państwo moją refleksję. Jedynka, czy to coupé, czy cabrio, sprawiała wrażenie auta mocno sfeminizowanego. Było trochę muskulatury w tej sylwetce, ale mało. Natomiast dwójka to dużo lepsze proporcje i zdecydowane, konsekwentne linie nadwozia. To już nie było wyraźnie dziewczyńskie auto, a sylwetka, mimo że od premiery minęło dziesięć lat, w dalszym ciągu może się podobać. I to auto od samego początku było nam przedstawiane jako maszyna do jazdy, zaprojektowana z jednego powodu, by dawać jak najwięcej przyjemności. Nie tylko z osiągów, bo dwójkę można było kupić również z trzycylindrowym silnikiem jeden pięć sto trzydzieści sześć koni, dziewięć sekund do setki, ale z wyważenia i precyzji. Auto oznaczone kodem produkcyjnym F dwadzieścia dwa Coupé i F dwadzieścia trzy Cabriolet produkowano do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a następca, całe szczęście, nie poszedł tam, gdzie spadła jedynka, która straciła napęd na tył i charakter. Dwójka z serii G czterdzieści dwa, czyli ta ciągle dostępna, ma napęd na tył i bliżej jej do trójki lub czwórki niż do aktualnie produkowanej jedynki. Wspominałem, że na szczęście? I jeszcze jedno, zanim przejdziemy do dzisiejszego sprawdzenia. Dwójek oglądamy każdego roku kilkanaście, jak nie lepiej. Mnóstwo. Zarówno pierwszej, jak i tej aktualnej generacji. I najczęściej są to najmocniejsze wersje z sześciocylindrową benzyną pod maską i literką M. Oznaczenie na klapie dwieście osiemnaście i oznacza wspomniany silnik jeden pięć, trzy cylindry, dwieście dwadzieścia i, dwieście dwadzieścia osiem i oraz dwieście trzydzieści i to silnik czterocylindrowy, sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści albo dwieście pięćdziesiąt koni. Zabawa zaczyna się od M dwieście trzydzieści pięć i lub M dwieście trzydzieści pięć X-Drive. Różnica to oczywiście napęd na tył albo na cztery koła, ale to nie jest pełna M K. To auto fabrycznie podrasowane, ale nie do granic. Te wersje były w sprzedaży do dwa tysiące szesnastego roku, potem już do końca produkcji zastąpiła je M dwieście czterdzieści i lub M dwieście czterdzieści i X-Drive. trzysta dwadzieścia, a w wersji dwieście czterdzieści trzysta trzydzieści pięć koni. W pierwszym przypadku był to motor z rodziny N pięćdziesiąt pięć, naprawdę niezły i podatny na modyfikacje. W drugim B pięćdziesiąt osiem, czyli rzędowa sześciocylindrowa trzylitrowa jednostka. Ten silnik B pięćdziesiąt osiem jest podobno jeszcze lepszy, jeszcze bardziej podatny, To zresztą ten sam silnik co w Toyocie Suprze. W M C do roku dwa tysiące osiemnastego był silnik N pięćdziesiąt pięć o mocy trzysta sześćdziesiąt pięć koni, cztery i trzy dziesiąte sekundy do setki. Po dwa tysiące osiemnastym roku z dopiskiem Competition S pięćdziesiąt pięć, czterysta pięć koni, cztery i dwie dziesiąte sekundy do setki, z dopiskiem C S czterysta czterdzieści koni i cztery sekundy do setki. I to silnik z rodziny N pięćdziesiąt pięć, czyli zmodyfikowana odmiana tego starszego. I jeszcze jedna refleksja, oczywiście nie poparta jakimikolwiek rzetelnymi badaniami. To tylko moja obserwacja wynikająca z kontaktu z ludźmi, którzy chcą kupić takie auto. W przypadku M trzy, M cztery i wyżej często zdarzają się młodzi gniewni. Mniejsza dwójka, mam wrażenie, częściej wybierana jest przez osoby motoryzacyjnie bardziej dojrzałe, opanowane, które kupują auto dla siebie i liczą na przygodę życia. A co wybrać? M K czy M dwieście trzydzieści pięć lub M dwieście czterdzieści? Osiągi są podobne, cztery przecinek siedem, cztery i pół sekundy do setki w M dwieście trzydzieści pięć kontra cztery przecinek trzy w starszej M dwa. Ale nie tylko z tego powodu nie jest to prosty wybór. To są wbrew pozorom dwa różne auta, podobne, ale różne. Mocniejszy silnik w M dwa ma tłoki i korbowody takie jak w M trzy i M cztery, bardziej wydajny układ chłodzenia i mocniejszą pompę oleju. Inne jest też zawieszenie i układ kierowniczy. W M dwa jest on bardziej precyzyjny, a zawieszenie twardsze, co docenimy przy skutecznej jeździe, zwłaszcza na torze, ale w ruchu miejskim może to nieco przeszkadzać. Natomiast największą różnicą jest skrzynia biegów. W M dwieście trzydzieści pięć i albo dwieście czterdzieści i jest to ośmiobiegowy automat Z F. Świetna skrzynia. Jak trzeba gładka, jak się śpieszymy, szybka. I to jest zwykły hydrokinetyczny automat ze wszystkimi swoimi zaletami, również taką, że wiele warsztatów bez problemu tę skrzynię naprawi, jeśli będzie taka potrzeba. Natomiast w M dwa jest siedmiobiegowa skrzynia dwusprzęgłowa, taka jak w M trzy i M cztery. Różnicę zauważymy od razu, tym się po prostu mniej płynnie jeździ. Oczywiście była też, jako bezpłatna opcja w M dwieście trzydzieści pięć, manualna sześciobiegowa skrzynia, w M C była ona w standardzie, to do automatu trzeba było dopłacić. I to nie jest łatwy wybór i dość często pomagamy w dzieleniu włosa na czworo i w podjęciu dobrej decyzji. I przejdźmy do dzisiejszego sprawdzenia. Oto auto numer jeden. Jest to M dwieście trzydzieści pięć i, import Stany, siedemdziesiąt sześć tysięcy przebiegu, automat, cena to dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Sprawdźmy samochód w bazach AutoDNA. W dwa tysiące dwudziestym roku jest ciekawie. Mandat, mandat, mandat. Chyba ktoś prawo jazdy pożegnał. W dwa tysiące dziewiętnastym roku auto miało kolizję w Stanach. Mamy zdjęcia, na których widać, że to było bardziej rozebrane do oględzin niż uszkodzone, ale widać też, że prawdopodobnie były strzelone pasy. Proszę zobaczyć, na jakiej wysokości jest pirotechniczny dopinacz, a na jakiej powinien być. A to auto numer dwa. Jest prawie dwa razy droższe, kosztuje sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Jest z dwa tysiące siedemnastego roku, jest z polskiego salonu, powinno być bezwypadkowe i od drugiego właściciela. Przebieg trochę mniejszy, pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów.
I tu również ściągamy AutoDNA, by poznać historię. Była wymieniona szyba, jest jeszcze jedna drobna szkoda za nieco ponad dwa tysiące złotych i jeszcze jedna z kwietnia-maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Początkowo wyceniona na tysiąc sześćset do tysiąc siedemset złotych, po rekalkulacji na cztery tysiące siedemset do pięciu tysięcy. Nie wygląda to na nic poważnego, więc jedziemy do M dwa, która lepiej rokuje. Pierwsze wrażenie jest super, auto jest w bardzo dobrym stanie, jest równe, spójne kolorystycznie, a karoseria bez rys, wgnieceń czy otarć, te są jedynie na felgach. A przy okazji zaznaczamy, że tarcze hamulcowe z przodu kolejnego zestawu klocków już chyba nie przyjmą. Opony są z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i mają jeszcze pięć sześć milimetrów bieżnika, są równo starte. Pomiary? M dwa jest w całości wykonana z ocynkowanej stalowej blachy, łącznie z maską i drzwiami. Wzór to od stu do stu dwudziestu mikronów. Drugą warstwę lakieru i do milimetra szpachli mamy na błotniku z prawej strony. To ta szkoda do pięciu tysięcy. Aktualny właściciel zahaczył o słupek, cieniowane były też drzwi pasażera. Daty na pasach są zgodne z produkcją auta, deska rozdzielcza nie była ściągana, pirotechnika jest ta sama, z którą auto opuściło fabrykę, a kabina niezniszczona, bardzo zadbana, choć dobre sprzątanie by się przydało. Silnik suchy, zarówno od góry, jak i od dołu, historia serwisowa dostępna, olej był wymieniany co siedem tysięcy kilometrów, korozji brak, jazda testowa bez najmniejszych zastrzeżeń, zarówno silnik, jak i skrzynia biegów, zawieszenie, układ kierowniczy nie wykazują zauważalnych różnic względem wzorca, czyli auta nowego.
I pewnie zainteresuje Państwa to, że M dwa zmieniła właściciela i był to dość ciekawy przypadek, chociaż wcale nie jednostkowy. To się od czasu do czasu u nas w firmie zdarza, że ktoś startuje z poziomu dziewięćdziesiąt tysięcy złotych za M dwieście trzydzieści pięć i i po kilku dniach czy po kilku tygodniach szukania, rozglądania się, analizowania dochodzi do wniosku, kurczę, <laughs> dołożę drugie tyle. Niech to będzie samochód, który spełni moje marzenie w całości, a nie coś, co sprawi, że i tak, i tak będę się za M dwa rozglądał. Wspaniały egzemplarz. A druga sprawa, która pewnie Państwa zaciekawiła, to ten miernik, którego używaliśmy. Trochę inny niż zazwyczaj. Proszę zobaczyć. Mamy limitowaną edycję mierników wyprodukowaną wspólnie z Prodigtechem. Razem z córką projektowaliśmy obudowę, znaczy to projektowanie to jest gruba przesada, po prostu wybraliśmy kolor i uzgadnialiśmy tutaj, jakie ma być to, jakie przyciski mają być. Każda osoba, która spotkała się z tym miernikiem tutaj z mojego otoczenia, mówi, ale fajny, i faktycznie wyszło to fantastycznie. I niedługo te mierniki w supercenie będzie można kupić w promocji. Na pewno Państwa o tym poinformuję. To chyba z okazji dziesięciu lat współpracy z Prodigiem, bo my się znamy jeszcze od czasów Polsatu, czyli z roku dwa tysiące czternastego, dwa tysiące piętnastego na bank. To wszystko na dziś. Pięknie Państwu dziękuję. Kolejny odcinek, który pojawi się na kanale, będzie odcinkiem poniedziałkowym Nowości Aktualności. Do zobaczenia.
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.